Na wybór systemu hydroizolacyjnego ma wpływ wiele czynników, na przykład właściwości i stan zachowania podłoża, warunki gruntowo-wodne, warunki lokalne na budowie oraz czynniki środowiskowe. KÖSTER N B cztery tysiące jest to bezspoinowe uszczelnienie o konsystencji płynnej pasty o znakomitych właściwościach do mostkowania rys. Może być nakładana także przy niskich temperaturach i wysokiej wilgotności powietrza i przy tym zachowuje niezmienne właściwości względem wiązania i schnięcia. KÖSTER N B cztery tysiące jest odporna na opady już po dwóch godzinach, zaś po szesnastu godzinach można już zasypywać wykop. Przygotowanie podłoża ma decydujące znaczenie dla jakości i trwałości przy każdym zastosowaniu produktu. Podłoże musi być czyste, wolne od zabrudzeń olejami czy tłuszczami oraz od wszelkich luźnych zanieczyszczeń. Podłoża silnie zasolone lub silnie chłonące należy zagruntować środkiem KÖSTER Polysil T G pięćset. Narożniki zewnętrzne należy sfazować. Przejścia rurowe także wymagają przygotowania. Przed nałożeniem KÖSTER N B cztery tysiące należy je oczyścić i uszorstnić papierem ściernym uziarnienie osiemdziesiąt. Fasety należy wykonać we wszystkich narożnikach wewnętrznych. Wykonuje się je z zaprawy KÖSTER Sperrmörtel Fix z dodatkiem emulsji KÖSTER S B Haftemulsion. Należy wykorzystać odpowiednie narzędzia, aby fasety równą i jednakową wysokość około czterech do sześciu centymetrów. Fasety mają za zadanie rozłożyć naprężenia w narożnikach na większą powierzchnię i przez to zapobiegać powstawaniu w nich rys i pęknięć. W każdym dwudziestopięciokilogramowym opakowaniu kombi KÖSTER N B cztery tysiące znajdują się po dwa opakowania składników suchego i płynnego. Materiał można mieszać bezpośrednio w opakowaniu fabrycznym. Najpierw należy wlać składnik płynny, następnie ciągle mieszając wolnoobrotowym mieszadłem, stopniowo do składnika płynnego dosypywać składnik suchy. Obydwa składniki należy mieszać tak długo, aż osiągnie się pastę o homogenicznej konsystencji bez żadnych zbryleń. Czas mieszania wynosi minimum trzy minuty. Do nakładania KÖSTER N B cztery tysiące służą odpowiednie narzędzia ręczne, jak pace gładkie czy pace zębate. Do szpachlowań drapanych należy przygotować mieszaninę KÖSTER N B cztery tysiące z prażonym, drobnoziarnistym piaskiem kwarcowym w proporcji objętościowo dwa do jednego. Zużycie jednostkowe zależy przede wszystkim od stopnia obciążenia wodą.
Szczegóły można znaleźć w karcie technicznej produktu. Po wymieszaniu materiału można nakładać pierwszą warstwę w odpowiedniej grubości. W obszarach zagrożonych powstawaniem rys należy zastosować siatkę zbrojącą Köster Armierungsgewebe. Siatkę układa się w pierwszej, jeszcze mokrej warstwie, zatapiając ją równomiernie od środka ku krawędziom i unikając powstawania fałdów. Struktura siatki powinna zostać wyraźnie widoczna, ale nie sama siatka. Daje to pewność, że siatka została w pełni odpowiednio zatopiona w masie uszczelniającej. Strefa wzmocniona na powierzchni ściany powinna przechodzić przynajmniej na dziesięć centymetrów przy styku różnych materiałów oraz na czoło płyty fundamentowej minimum piętnaście centymetrów. Ponadto należy się upewnić, że uszczelnienie pionowe jest wszędzie odpowiednio i dokładnie połączone z uszczelnieniem poziomym. Małe wyoblenia, na przykład wokół przejść rurowych czy kablowych, mogą być wykonane z mieszaniny KÖSTER N B cztery tysiące z prażonym piaskiem kwarcowym w proporcji dwa do jednego. Jak tylko pierwsza warstwa uszczelnienia wyschnie na tyle, że nie zostanie uszkodzona przez nakładanie drugiej warstwy, można przystąpić do wbudowania drugiej warstwy. Wykonuje się to analogicznie, jak w przypadku pierwszej warstwy. Alternatywnie do nakładania ręcznego KÖSTER N B cztery tysiące może być nakładana także natryskiem. Do natrysku dodaje się domieszkę KÖSTER N B cztery tysiące Additive. Przez dodanie domieszki KÖSTER N B cztery tysiące Additive znacznie poprawiają się właściwości tego produktu przy natrysku oraz łatwiejsze jest czyszczenie węży i samej pompy natryskowej. Przy wysokich temperaturach KÖSTER N B cztery tysiące Additive redukuje skłonność powłoki do przedwczesnego skórkowania i wydłuża czas otwarty mieszaniny. Aplikacja natryskiem przyspiesza tempo prowadzonych prac i zwiększa efektywność robót. Przed zasypaniem wykopu wykonana powłoka uszczelniająca musi być zabezpieczona przed mechanicznym uszkodzeniem. Można to wykonać, stosując albo matę ochronno-drenażową KÖSTER S D Schutz und Drainagebahn, albo płyty termoizolacyjne ze styroduru. Płyty te także mogą być klejone masą KÖSTER N B cztery tysiące. Po upływie szesnastu godzin można przystąpić do zasypywania wykopu. Więcej informacji można znaleźć w karcie technicznej produktu.